No dzień dobry, dzisiaj sobie kucam, ponieważ mój sweter źle wyglądał ze spódnicą w kadrze, także jestem dzisiaj troszkę niższa, ale jestem z tym wszystkim, czuję się strasznie głupio, ale zapraszam Was na foodbook. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy są tutaj obecni, wiedzą, że moje foodbooki są żenujące, ale zawsze są jakieś przepyszne przepisy. I chociaż nigdy nie ma zestawów po 3 dania, tak jak mam zawsze zapisane i nie nagrywam tego, to dziś są również pyszne dania i zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy spis menu. Dzisiaj na takie pochmurne śniadanie będzie lunch od Malwiny. Ostatnio robiłam sałatkę z kuskusem i z dynią. Mi jeszcze dynia została jedna cała. Piotrowi i Magdzie, bo Magda wtedy też była, bardzo, bardzo to smakowało mi również. Także przepis macie w opisie, a ja zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na żywo, a nie na takim pięknym zdjęciu. Gdybym mieszkała sama, to sobie kroić na paseczki bym nie mogła i wsadzać do piekarnika. A tak, te ręce już nażyłowione pomagają mi w tym idealnie.
Mówione?
No, wiesz, jakie to są żyły dwie? Widać, że się męczysz. To nie jest łatwiutkie. A poza tym, tutaj macie teraz, bo ja nie pamiętam, ale macie napisane, jaka jest dynia, która nie potrzebuje zdejmowania skóry. Bardzo dużo osób mi o tym pisało i bardzo fajnie. Krojony kawałek dyni wsadzam do piekarnika na 20 minut, a w tym czasie będę robić inne rzeczy. Przygotowuję kuskus, siekam szczypior, kroję fetę. Po dodaniu wszystkiego do siebie i dołożeniu suszonej żurawiny i pestek dyni, czyli mocno sezonowo, wszystko to mieszam, a czekając jeszcze na dynię, przygotowuję dynię, czyli oddzielam pestki, wsadzam je, zaraz je będę myła, odkładała na talerzyk, żeby sobie przeschły. Odkładam też do miseczki plasterki i takie tam, żeby nic się nie zmarnowało, nie wyschło, żeby było dobrze. Tak to się prezentuje. My zaczynamy jeść, bo jesteśmy bardzo głodni, a to jest dobre, prawda, Piotr?
Dobre!
Do śniadania jest również sok z czarnego bzu, kupiony w Lidlu i jest niedobry. Jestem ciekawa, czy inne są dobre i ten po prostu jest niedobry, czy to jest taki smak. Ble. Zostało mi trochę jedzenia ze śniadania, więc je właśnie skończę. Zostało mi jeszcze trochę pracy, a po niej przygotuję menu i pokażę Wam, jak robię to, gdy mam jeszcze trochę jedzenia w lodówce. I teraz tak, tutaj mam listę rzeczy, które są sezonowe, tutaj mam listę rzeczy, które chcę zrobić, na które mam ochotę, a tutaj są rzeczy, które mam w swojej lodówce, które mam w swoich szafkach. I teraz biorę książki, biorę internet i będę wymyślać, co z tych składników można pysznego zrobić. Jeśli jest bałagan, to była i ciężka praca. Taką mam teorię. Kartka została cała zapisana przy pomocy komputera oraz książek.
No i będą takie pyszności, że czekam, aż Piotr wróci do domu i mu o wszystkim opowiem, bo to będzie pyszny tydzień. Zapraszam! Nie serwowaliśmy w naszym domu dzisiaj obiadu, to jest kolacja, kolacja to sałatka. Sałatę Piotr kupił, a resztę to zdechłe warzywa, które znaleźliśmy w lodówce. Ogórek, rzodkiewka, marchewka, cebula, pomidor, pomidor jeszcze taki polski, taki pięknie pachnący. Dodałam również ostatnie pestki dyni, zaraz zrobimy do tego jakiś sos i będzie super. Jest jeszcze zdechły brokuł, ale brokuł nam do tego nie pasował, więc z niego po prostu zrobię jakąś pastę na kanapki. Prawie całkowicie sezonowe śniadanie, czyli owsianka z jabłkami i z żurawiną. Brakuje tylko gruszki, ale zamiast gruszki jest czekolada 95% kakao, więc taką znaleźliśmy. Zdrowiutką, fantastyczną. Nawet tak się kroi, że kroi się w kosteczkę, więc jest ekstra, znaleźliśmy ją w Lidlu. Tak wygląda, jest paskudnie niedobra, tak żeby ją jeść po prostu, ale do wszystkich takich przysmaczków i w ogóle, no to jest czad. Tak ogólnie to jemy z Wedla taką, ile ona ma? 86? Tak. No i ona jest do jedzenia, a ta to już jest taka mocno, mocno wytrawna. O ludzie, to jest najlepsze połączenie do owsianki. Żurawina, jabłko i ta pyszna czekolada. Jeżeli akurat nie macie kokosa, żeby zrobić mleko kokosowe, to polecam Wam do owsianki z wodą gotującą się wrzucić na przykład 2-3 daktyle i żeby to tam sobie dochodziło razem. Będzie takie mleko kokosowo-owsian-, będzie owsiankowo-daktylowe i też jest super. Robiłam tak ostatnio i nie było czuć różnicy. Piekę dynię do kopytek dyniowych, ale żeby wykorzystać miejsce, to właśnie zrobiłam ciasto kruche, czyli jabłecznik najprostszy na świecie i zaraz będę go wsadzać do piekarnika. Piotr właśnie zagniata ciasto, woda już kipi, także zaraz będziemy jeść kopytka by Ann Lewandowska. No i są, nie wyglądają jak te Lewandowskiej, ale są bardzo dobre. Prawda, mamo?
Tak.
U nas przepięknie pachnie sezonem, czyli jabłka, dynie. Ja tutaj kończę robić kopytka, ponieważ zjedliśmy, ale te jak wystygną, to je zapewne zamrozimy albo jutro zaniesiemy komuś, kto będzie chciał je zjeść. Za chwilę będę robić zupę, ale właśnie przyszła Patrycja, więc świętujemy to przyjście jabłecznikiem. Słuchajcie, w tym tygodniu na zakupach w Lidlu znaleźliśmy taką herbatę zimową i okazało się, że ona jest po prostu w puszce, a w środku nie ma żadnego plastiku. Bałam się, że on będzie, a go nie ma w ogóle. Jest po prostu sypana, fajna herbata, ma całkiem dobry skład, także jeżeli będziecie w Lidlu, to polecam. W ogóle to jest jakaś reklama niesponsorowana Lidla. Tutaj czekoladka, tutaj herbatka. Proszę, proszę. Ale zbliżają się święta i wprowadzili kilka fajnych rzeczy. Pamiętajcie jednak, żeby czytać składy, bo tam jest też kilka bardzo niefajnych rzeczy.
Także tak. A my dzisiaj mamy śniadanie z resztek. Co to oznacza? Będą jeszcze jajka, tutaj jest pasta z brokułów, które już umierały. Tutaj są jeszcze kopytka. Natomiast tutaj jest jeszcze sałatka z poniedziałku, z wieczora. Kupiłam pieczywo, kupiłam marchewkowe jednodniowe soki i tak to się prezentuje. U nas dzisiaj pracowity dzień, więc na śniadanie wjechała super ekstra nasza hitowa owsianka, która jest zdrowa i sezonowa, czyli żurawina, jabłko i ta pyszna czekolada, po którą dzisiaj biegniemy w ilościach ogromnych. Także to śniadanie, a ja zaraz biorę się za Harariego i pytanie, czy można mu zaufać. Jestem ciekawa, czy można. Już Wam kiedyś ją pokazywałam, ale to jest grochówka wegańska, czyli zamiast kiełbasy jest przyprawa, papryka wędzona, jak to zwykle bywa. I jest pycha. My mamy taką zupę na 2 dni. Miała być w poniedziałek, ale jest dzisiaj. A na ślub dostaliśmy taki gadżet, to jest taki z pogranicza, wiecie, tych mieszadełek do miodu i takich tam, których się wyzbyliśmy przed zakupem. No ale dostaliśmy coś takiego, no i jak się z tego nie cieszyć? Tu sobie po prostu próbujecie i to po prostu spływa Wam do ust. Oh yeah! Takie mamy i takie używamy i cieszymy się z tego. Teraz przy robocie wjechał jabłecznik i mięta, a zaraz będę robić drugie danie. Za każdym razem mocno mnie śmieszy, że nie umiem nic spakować w papier ryżowy, ale te trzy na środku już całkiem nieźle wyszły. W każdym razie we wrześniu byłam u Basi ze Schofu z Filomeną i ona zamówiła sobie w wegańskiej restauracji jakąś dziwną rzecz. No i ja ją od niej spróbowałam i mówię hehe, jak kaszanka. Zapisałyśmy sobie wszystkie składniki i okazało się, że przepis na wegańską kaszankę istnieje i rzeczywiście ma te składniki. Także rozpoznałam smak świetnie. Dzisiaj postanowiłam to odtworzyć. Nie wygląda to ładnie, ale może na talerzu wyczaruję z tego coś ładnego. Do tego są no tak, to są wegańskie jakby warzywa, ale są również sezonowe, czyli burak, ziemniak oraz marchewka. Wsadzam do piekarnika, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A jeżeli chodzi o olej, no bo olej używałam do tej potrawy, to zmieniliśmy sobie olej w plastiku na olej w szkle. Tyle, że w szkle jest z pestek winogron. Ten akurat jest carrefourowski, ale kolejne kupiliśmy już w Biedrze, więc jakby marka tutaj nie ma znaczenia. No i <coughs> one są trochę droższe, ale są duże. No i są w szkle, co mnie super cieszy. Ta butelka też może być do czegoś podobnie wykorzystana, bo jest fajna i duża. Jeżeli ta porcja Was nie zadowoli, to ja już nie wiem, co Was zadowoli. Piotr ma więcej. <laughs> Ale tak, tu jest ta kaszanka, tutaj są odgrzane kopytka z dyni, a tutaj są warzywa pieczone. No i ta kaszanka, miałam nadzieję, że jak będzie usmażona, będzie wyglądać ładniej, ale wygląda tak, no tak se.
Ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie smacznie. A co to za piękna kolacja? Mamy to samo co wczoraj, czyli wege kaszankę i różne rzeczy. I warzywa sezonowo listopadowe, ziemniaki, marchewka, buraki. Mamy też pestki dyni i żurawinę. Jolo! Kupiliśmy dzisiaj z Piotrem chleb wiejski i pewnie jest pyszny. Popatrzcie, to jest zestaw od mojej babci, filiżanki i dzbanek i dużo, dużo innych. A w środeczku piątunio, piąteczek i oczywiście nie widzicie, ale to jest grzane wino. Nie ma jeszcze sezonu na pomarańcze, ale my żyjemy sezonowo tylko jak nam się chce. Będziemy zaraz grać w Scrabble. Z racji tego, że zaraz zaczynamy świetną zabawę, to patrzcie tylko, jak się świetnie bawimy i lecimy. O, Patrycja już tutaj alko. To jest moje śniadanie, czyli omlet z marchewką. Tutaj jest moje masło orzechowe, które zrobiłam właśnie przed chwilą i zajęło mi to 3 sekundy. Oraz na górę jest jabłko. Na tych dwóch plackach miało być Nutella z daktyli, ale ja nie za bardzo czytam przepisy przed ich przygotowywaniem i kiedy się już za nie zabieram i widzę, że na przykład odstaw na całą noc, no to potem są takie właśnie sytuacje, że tego nie mam, ale właśnie wstawiłam daktyle do wody i jutro ta lemoniada, ta Nutella będzie. Natomiast do picia mam sok, jakiś tam taki bio, śliwkowy, Piotr taki znalazł, jak byliśmy wczoraj na zakupach, więc takie oto będzie pite. Ale jakby w menu, w opisie podlinkuję Wam również z tą Nutellą, bo myślę, że wtedy to by była poezja smaku. Poza tym autorka tego przepisu, czyli Filozofia Smaku, z tej książki to brałam, powiedziała, że to jest takie ciasto i że najlepiej to zrobić w piekarniku, ale ja w takie rzeczy się nie bawię, ja robię wszystko na szybko. Jakbym chciała ciasto marchewkowe, to bym je zrobiła, a ja chciałam omlety, więc zrobiłam je po prostu na patelni. I wersja życie, <laughs> czyli nie Instagram, to jest przepyszne. Jedzcie to, róbcie to, polecam.
Także to już wszystko. Mam nadzieję, że skorzystacie. Oznaczajcie mnie na zdjęciach na Instastory, bo mnie to mega cieszy i mega motywuje, jak robicie coś z mojego polecenia. Widzimy się już w następnym tygodniu w kolejnym foodbooku, bo ja się nie poddam. Ja w końcu zrobię taki foodbook, że cała Polska będzie o nim mówić. Tak zrobię. Tymczasem ściskam Was buziaczki, całuski, do zobaczenia już jutro. Także pa!